This is a fun game.
Witam wszystkich widzów YouTube'owych, z tej strony Elvenpat, kolejna pełna rozgrywka rankedowa. Jestem w końcu na midzie, bo dawno, dawno mnie tam nie było, niby moja pozycja, a już e, bardziej ostatnio mnie było widać na botlane albo na dżungli. Tym razem Orianna. Tym razem Orianna.
Why are they running?
Um, jest jakiś całkiem, jest trochę e, połączenie w team compie pod tym względem, że mamy Jaxa na dżungli, także jakoś to
Welcome to Summoner's Rift.
This is very exciting.
powinno fajnie działać. On może oczywiście z kulką tam skoczyć gdzieś w środek przeciwnego teamu. E, ustawię sobie aby smartcasty wszędzie, bo przez chwilę miałem wyłączone. Mm. No i co, na pierwszym levelu część tej akcji będą, moglibyśmy z Morganą coś tam próbować, natomiast reszta się jakoś nie kwapi, także w
Thirty seconds until minions spawn.
We go.
trójkę nie wiem, czy będziemy się... Nie, będzie, nie wiem, czy się będziemy wychylać tutaj w trójkę. To się zobaczy. Nawet nie wiem, na kogo będę na midzie, no bo mogę być albo na, albo na Karmę, albo na Lulu, to jeszcze nie jest nic przesądzone.
The ball is impatient.
Niby Karma jest Ignite'em, tak trochę bardziej pasuje do mida, Lulu ma Exhausta. Tak w teorii trochę bardziej na, bot, na bota będzie się może wybierała, ale też nic nie jest pewnego. Na bocie mamy, tak jak widać, Morganę i
Minions have spawned.
Winding.
Luciana, czyli w tej mecie dosyć mocne połączenie. U nich będzie Vayne plus... Dawać, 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 klatka, klatka.
Ravage. Time tick ticks away.
First blood.
First Blood. Koleś przysnął chyba. No, Lulu support, czyli Karma mid. Okej. Chcę zrobić, chcę zrobić tutaj...
Motivating.
Jak chcę zrobić tutaj reda, to trochę mu pomogę i sobie cofnę. Ta Morgana ładnie zonuje wszystkich, jest First Blood, także okej. No Lulu trochę przysnęła, bo tam stała chwilę nieruchomo. Jak ją, jak ją e, zanim dostała to C C, czyli klatkę i stun of Jaxa.
I hear soft things. Ravage.
No Karma mi tak będzie mogła trochę trochę puszować, akurat na Orianie sobie z tym powinienem poradzić.
Yes, I am the weapon.
Grunt to, żeby tutaj nie ominąć, nie omijać farmy niepotrzebnie. I nie dać się pod tower zapuszować.
Why are they running?
I jakoś to będzie.
Ravage. This is a fun game. So strange, they scream. Ravage.
Time tick ticks away.
No niepotrzebnie tutaj ominąłem dwa. Na pewno. O, no to teraz przydałby mi się shield już, ale jeszcze go nie mam.
This is very exciting.
Ale teraz slow na karmę, może coś... Może coś Judge uda się je złapać, no nie? No troszkę, troszkę ona jest taka mało przyjemna w tych wymianach, trzeba przyznać.
Winding.
I trudno na zabicie też na pewno. Ma sporo tych shieldów, movement speedów i innych badziewi.
We go.
Aż przydałby mi się shield, żebym mógł kiedyś te wymiany bardziej,
Ravage.
bardziej równe przeprowadzać. Eee,
The ball is impatient.
też ciekawe, jak to z maną będzie w kosztach.
Motivating.
Gdzie jest karma? dwadzieścia farm, ja mam dwadzieścia pięć. Także spokojnie. No, dostałem tym teraz. Odpalę sobie potkę kolejnego.
I hear soft things. Ravage. The ball is angry.
No, karma się mocno dosyć skupia na jakimś próbie harasowania i tak dalej. Poobijam przez to parę C S-ów. Ja na swoje absolutnie narzekam w tym momencie, bo chyba...
Ravage. Motivating.
A tam jest ward z tamtej strony.
I hear soft things.
An ally has been slain.
Pulse.
An enemy has been slain.
Trochę się z many wyprztykałem.
Life is keep breaking.
Także pewnie sobie cofnę od razu. Mogłem tam spressurować, ale to już trochę jest nie... niezbyt bezpieczna pozycja. Mam kasę akurat na Chalice'a, na drugiego Dorana, jakiegoś Płocka i Warda, także jest ok.
We go.
Całkiem dobry moment, żeby sobie wrócić.
This is a fun game. Ravage.
We are as one.
Dobra, nie będę się starał spuszczać, bo i tak pod tower nie zdążę tego puścić Karmie, zanim wróci. Także już lepiej e, jak najbardziej sfrizować tego lane'a
Why are they running?
i dać się rozbić swoim minionom, niż puszować tak, żeby naszych minionów przetrwało du dużo i akurat, żeby zdążyła wrócić, żeby je podobijać. No a też zawsze para minęła.
Winding.
Obydwoje mają po szóstym levelu, no.
An ally has been slain.
Oczywiście Karma na szóstym.
An enemy has been slain.
No, zrobiła mnie teraz, zrobiła mnie teraz trochę.
I have sharp things.
Mm, strasznie mnie s...
An enemy has been slain.
Oczywiście Karma na szóstym nie dostaje kompletnie nic, no bo co?
Why do they keep skipping?
Nie ma ulti żadnego, ale mogę ją zrobić w taki sposób na przykład. Już myślałem, że wystarczy, myślałem, że wystarczy.
Ravage. The ball is impatient.
Wiem, że nie miała heala, bo miała Ignite'a w sumie na spelach. No minimalnie.
Ravage.
Mm, trochę muszę na Eliskę w dżungli uważać, żeby się tutaj zaraz nie wryła.
Time tick ticks away.
Chociaż może, może nie, może tego nie zrobi. No Karma się będzie musiała
Ravage.
przejść na, na leczenie zaraz. Gdzieś sobie zwarduję z którejś strony.
This is very exciting.
Może nawet z obydwu by się przydało. Szkoda tego, szkoda, bo tam zostało jest piętnaście H P-ków, no to minimalnie. Ja, no i widzicie, zastanawiam się, czy brać heala, czy Ignite.
Winding.
Gdybym miał Ignite, to bym ją zabił, no. I to jest takie... Zawsze nie wiadomo co, jak na razie ten heal mi się nie przydał.
I have sharp things.
Nie mam health potków żadnych, no ale ten heal jest także w razie czego jakiegoś ganka powinienem sobie poradzić.
This is very exciting.
Many mam całkiem, całkiem fajnie. Karma jest zmuszona spelami e, dobijać te minionki, żeby... Bo raczej zasięg autoataków nie może podejść.
Time tick ticks away.
Ale przy okazji mnie też całkiem, całkiem cały czas obija. Zrobimy...
Why are they running?
Zrobimy tak, postaram się jeszcze pozonować trochę.
You have slain an enemy.
O! <laughs> Nie wiem, co to było. Chyba się przeliczyła z tymi swoimi shieldami, czy może bajtowała cały czas na listę.
I hear soft things.
Bardzo możliwe, nie mam, nie mam wizji trochę tutaj przy lane.
An ally has been slain.
Ravage.
No ale nieważne. Heala mam cały czas, także nie wiem, czy jest Eliska jest teraz...
Motivating. Protect.
Czy jest gdzieś teraz Eliska tutaj w pobliżu. Ale spuszuję jej tutaj jak najszybciej.
The ball is
An enemy has been slain.
Dobra. Idę. W sumie mi mało brakuje, sto pięćdziesiąt golda mi brakuje
An ally has been slain.
We go.
do, do całego Chalice'a.
Double kill.
Chociaż teraz karma na mnie będzie mogła. Trochę to ryzykowne, no ale jeśli zostałem, to jeszcze jednego wave'a zrobię. Chociaż będzie taki naprawdę fajny zakup.
An enemy has been slain.
This is a fun game.
Chociaż ona teraz mnie może, no oczywiście bardzo mocno pozonować, także chyba będę musiał poczekać, aż to podejdzie pod mój tower. No trochę to greedy takie zostawanie jeszcze na ostatniego wave'a w takim przypadku.
The ball is impatient. Protect.
Tak mówiłem, no ona będzie tutaj starała się zonować, teraz ona trochę frizuje tego lane'a. Ale o te trzy creepy jak wezmę, to mi wiesz, to już mi wystarczy.
This is a fun game.
No sama też trochę oberwała. Mam cały czas heala, tylko żebym się nie przejechał w ten sposób, co ona przed chwilą, czyli...
Why are they running?
An enemy has been slain.
Ale okej, fajnie. Heal się przydał.
Ravage.
I okej, Ward. Dobry moment. No teraz karmę się udało zbajtować znowu. Fajnie wyszło, mamy na całego kielicha. Może... Nie, no bo tym nie starczy, ale kupię jakiegoś warda, potków. Czwarta mam ze trzy potki kupię.
We go.
I przyda się w końcu heal, także okej. <clears throat> Okay. Farma? No bez żadnych wraithów osiemdziesiąt osiem w dziesiątej, także fajnie. Chciałbym zawsze taką mieć.
The ball is impatient.
Bo to jest na całkiem, całkiem sensownym poziomie. Myślę, że następnego blue już też dostanę. Eee, następnego blue myślę, że już dostanę, także będę mógł sobie będę sobie mógł e, bardziej
I hear soft things.
Killing spree.
farmić wraithy.
Double kill.
Eee, smok? Tak, jasne, jasne, że smok.
Winding.
Jasne, że smok. Trochę jestem wolny bez butów, ale no Jax trochę już lifesteala ma, także zbytnio mu nie jesteśmy potrzebni, ale zawsze lepiej być tutaj w pobliżu.
Time ticks ticks away.
Trochę shielda mu damy.
Ravage.
Dobry smite, jedenaście trzydzieści, czyli no, ta karma nic nie zrobi. siedemnaście trzydzieści smok.
This is very exciting.
sześć minut. Warto zawsze zapisać. Dobra. Mm, chcą na mida w sumie. Chciałem iść na Wraitha, ale skoro już znowu są minionki, to...
Motivating.
An ally has been slain.
No i z tym shieldem też. Całkiem...
Go.
Killing spree.
Nice, nice. Ładnie ten czas robi, chciałbym przyznać. Dobra, maganki. Alista żadnej tej presji nie wywierała na midzie przez całą grę tak naprawdę.
Yes, I am a weapon.
Także nie mam, tutaj mogę się snowballować bardzo bez żadnych przeszkód.
Ravage. Ravage.
Jeszcze od blue wezmę następne, też będzie całkiem fajnie.
Time tick ticks away. Ravage. Protect. Ravage. So strange, they scream.
Oha, dobra. Bot też sobie radzi. Jakiś... E, nie wiem, czy jakieś roamowanie tutaj z mojej strony jest potrzebne, no bo dół sobie radzi, góra.
I hear soft things.
No Tryna mamy jeden trzy, co prawda, ale... Ale jeżeli tutaj nie będę... E, będziemy cały czas pressurować tą karmę na midzie, to też będzie...
This is very exciting.
Aj, Q najpierw chciałem wrócić, to mi nie wyszło. Też to będzie w miarę sensowne podejście.
Unstoppable.
Ravage. Why are they running?
Double kill.
No, tak jak mówiłem, na bocie nie potrzebują pomocy. Nie potrzebuję pomocy, Vayne jest zniszczona, Lucian sobie radzi całkiem fajnie.
This is a fun game.
Has destroyed a turret.
Dobra. E, gdzieś mogę sobie warda postawić.
The ball is impatient.
Wydaje mi się, że tutaj jest całkiem sensowne miejsce. Żeby mieć pełną wizję z tej strony. Z tej strony mam jeszcze chwilę warda, zaraz będę miał trinket, to, to sobie odnowię. Czy mógłbym zwiększyć głośność mikrofonu?
Winding.
E, mogę, zwiększę, zwiększę po tej grze odrobinę.
Ravage. Ravage.
Już teraz nie chcę mi się tam wchodzić w ustawienia O B S-a, bo to musiałbym...
Why are they running?
Eliska jest tutaj. Widziałem właśnie. No i przydał się ten ward. Mogę ją, mogę ją trochę nawet zacząć bajtować. No, teraz tutaj.
Motivating. Ravage.
Okej. A, tam spada. Dobrze, że, dobrze, że nie zultowałem tak na szybko, chociaż korciło.
I hear soft things. Pulse.
Rampage.
We all as one.
Uciekaj, panie Tryndamerze. Uratujemy cię.
Ravage. Time tick ticks away.
No i co? Trochę to było może agresywne, ale, ale opłacalne zdecydowanie.
Ravage.
Tower zrobiony, tak, idę na blue.
I have sharp things.
Your team has destroyed a turret.
Idę na blue, bo bardzo mi się już przyda w tym momencie. No mam też dosyć sporo kasy, także pasowałoby się na te zakupy wybrać w najbliższym czasie.
Protect. We are as one.
Dziękujemy serdecznie, panie Jeffsie. Vayne na tych wrejfach, ale ona, ona ma ósmy level.
This is very exciting. Pulse. Winding.
Slow, chyba mnie będą robić. Poproszę shielda od Morgany. No, pasowałby mi, żebym tu... Dobra, zdążyłem.
The ball is
Killing spree.
Eee, dobry shield od Morgany.
impatient.
Liczyłem na to, że go dostanę. A może już cofnę? A zresztą.
Your team has destroyed a turret.
We go.
An ally has been slain. Your team has destroyed a turret.
Dobra, teraz już sobie cofnę.
This is a fun game.
Mam na... Nie, mam na całą czapkę, ale nie na buty. <laughs> To, ale tower jeszcze zrobię. To może zrobię może wrejfy. Nie ma wrejfów. Zrobił tower? To chyba i tak nie wystarczy.
This is very exciting. Protect.
Ratujemy Morganę.
Your team has destroyed a turret.
No jakoś tak.
Winding.
Mm, dobra, te wrejfy zrobię, będę miał na to, co chcę w końcu. Jakby tyle kasy mi wystarczyło na zakupy normalne. <laughs>
Yes, I am a weapon.
Dobra. Cała czapka i buty. A trzy trzysta, nie trzy czterysta. To mogłem wcześniej, mogłem wcześniej cofnąć przed wrejfami.
Godlike.
Robimy tak. E, ze dwa potki, wardów nie potrzebuję.
This is a fun game.
I chyba jest ok. Czasami czytam czat podczas grania, ale no muszę
The
An
wtedy się
ball is impatient.
ally has been slain.
alt-tabować do czatu, także to nie za, nie za często. Czasami czytam.
Enemy double kill.
Ale to wiecie, tam na czat jest więcej czasu, więcej gramy, no nie?
We go.
Legendary.
Idziemy pomóc Lucianowi. Nie zdążę.
Down.
Nie zdążę. Trochę, trochę tam zgridowali.
Enemy killing spree.
Protect.
Down.
Ravage.
Dominating.
Nice.
Rampage.
Protect.
Double kill.
Nice.
Time tick ticks away.
No, już jesteśmy do takiej przewa-, w takiej przewadze, że to dwie minuty i pół wiatrak.
Ravage.
Chociaż no w sumie z takich gier też, też niektórzy wychodzili, no nie? I to też, to też jest coś do zrobienia, ale no nie wiem, czy będą chcieli.
Why do they keep breaking?
Czy będą chcieli z czegoś takiego wychodzić. Czy próbować wychodzić, o tak powiem. No, siedem zero na Orianie to jest nafidowany Jax i Lucian. Nie, nie mogę włączyć muzyki w grze, no bo YouTube by mnie...
Why are they running? Ravage.
Wiadomo, co by mi zrobił, jakbym ja bym tam z muzyką.
Zrobię, a ta, a ta w grze jest, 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 jest cicho. Cicho, ale zawsze.
I hear soft things.
Także ona jest tam sobie w tle delikatnie, bulgocze.
Motivating.
Wziąłbym blue może, jeżeli jest. Chętnie od. Poprosiłbym pana Bigosa znajomego, <laughs> żeby mi może z nim pomógł odrobienie.
Winding.
Dziękuję serdecznie. No i co? Mam ulti, możemy coś robić.
Ravage. Twisting and swing.
No, trzeba to jakoś skończyć tutaj w miarę jednym do, jedną dobrą akcją, jednym dobrym pushem.
Protect. Yes, I am a weapon.
To jest plan.
Ravage.
Dobra. Trafi, klat, trafi klatką, czy nie trafi?
Protect. Twisting and swing.
Ładnie, ładnie. Dobre akcje. Dobre place'y.
Ravage. Attack.
No myślę, że to już będzie koniec w tym momencie.
This is a fun game.
Dobra giera, dobra giera. Orianną można...
Team has destroyed a
Lubię Oriannę, jak widać. Całkiem mi się nie przyjmie gra. No, tylko tak jak mówiłem, no, w dobre Eli zagrać Orianną.
has destroyed an inhibitor.
W lecie to jest tylko i wyłącznie kwestia dobrej pozycjonowania kulki, dobrego ulti w teamfightie.
Why are they running?
Tutaj jakichś świetnych takich może akcji nie było, bo jakieś pięć do pięć na pięć jeszcze nie dotarliśmy.
The ball is angry.
Tak naprawdę.
Your team has destroyed an inhibitor.
No ale i tak można było parę fajnych, parę fajnych shockwave'ów. No i potem się robi taki haras, no.
This is very exciting. Ravage. Ravage. The ball is impatient.
Dobra, spuszczajmy to po prostu.
An enemy has been slain.
No, na jedną osobę, no ale wiecie, ale tutaj nie wiem, czy będzie jakiś, jakiś jeszcze okazja do...
Your team has destroyed a turret.
O Jezu, ta kulka teraz była.
Ravage.
An ally has been slain.
Protect.
Miałem heala.
An enemy has been slain.
Miałem heala, mogłem ratować tą Morganę. A teraz mi się może przydać.
I hear soft things.
<laughs> No widać było, że ten wulkan się tam czaił na mnie dosyć mocno. Dobra, kończymy.
We are as one.
Has destroyed a turret.
Ravage.
Shut down.
Zrobił mnie na koniec, już myślałem, że będę miał zero deadów.
Enemy has been slain.
No ale okej, dobra.
No mimo tam ktoś tam niby awkował, no ale jest mimo, mimo wszystko, no tak, tam sobie mogą płakać, ale raz u nich awkują, raz u mnie awkują, no i co? Co ja, nic, nic się na to nie poradzi, także mimo wszystko G G, no bo na początku gierka była bardzo fajnie, dosyć wyrównanie, fajnie się na tą karmę grało nam, gdzie tam trzeba było się przekonać, żeby, żeby jakoś to ogarnąć. No i cóż, dzięki za uwagę, do zobaczenia wkrótce. Mm.